Federacja jest dobrowolnym zrzeszeniem samodzielnych, samodzielnie działających organizacji pozarządowych.
Organizacje pozarządowe w naszym województwie, ale i w całej Polsce działają na rzecz osób potrzebujących. Robią bardzo dobrą robotę, pomagają osobom wykluczonym, niepełnosprawnym, bezrobotnym, działają na rzecz ekologii, na rzecz innych osób.
Są to organizacje nie działające dla zysku, są to organizacje autonomiczne pod każdym względem.
To, co się udało w Federacji przez te dziesięć lat, to udało się stworzyć grupę ludzi, którzy nucą tę samą melodię.
Ale to wynika głównie z tego, że mamy organizacje, które są bardzo żywe, bardzo elastyczne, mają mnóstwo pomysłów, a jednocześnie starają się faktycznie zmieniać świat.
I w tej melodii przebrzmiewają echa troski o samą organizację, o trzeci sektor, o naszych podopiecznych, ale też echo, odpo- echa odpowiedzialności za obecność trzeciego sektora w sferze publicznej.
Znaczy, dla mnie pytanie, czy jesteśmy potrzebni, to jest takie pytanie na co dzień. Znaczy, ja sobie zadawać codziennie, na nie odpowiadać i będę twierdził, że bardzo.